Z tej strony Kacper. Wiedziałem, że miał być Last. The Last Fire, ale gra. Yy, co się stało? Na cztery. Tutaj sobie grałem dla samego siebie, nie doszedłem za daleko. Yy, hej. Yy, to są też regionalne formy. To jest Blazing Emerald. Jest to jakby lepsza wersja. Moim zdaniem to jest lepszy The Last Fire Red. Jest to ulepszona wersja Emeraldów. Ma kilka nowych regionalnych form Pokémon z ósmej generacji. Nawet Dragapult Pokémon z ósmej generacji ma regionalną formę tutaj. I dlaczego nie Last Fire Red? Na, próbowałem nagrać raz, co się stało? Mają też ikonki śmieszne. Walczyłem, miałem dwa śmierci, weszłem w bug, żeby uleczyć moje Pokemony. Yy, to się okazało, gra się skraszowała i musiałem wszystko od nowa i nie miałem już sił na to. Co to jest? mister Waffle. Tak. I uwaga, pan Kaczucha, który to pewnie będzie oglądał. Wyzywam cię, żebyś przeszedł tą grę na Nuzlocke. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie. Zobaczymy na jego reakcję. Będzie śmiesznie. Mhm. O, tata był nasz nieważny. Pójść do kolegi taty, profesora Bircha. E, wiedzieliście, że nie musieliście kliknąć tego Pokebola, tylko pójść na dół. Ja wiedziałem o tym, ale i tak po, po prostu poszedłem, bo się zagapiłem. O, słyszałem, że ktoś krzyczy. O nie, o nie, boję się, boję się. Pomóż mi. I już, i uwaga, będziemy mieli wybór startery. Pytanie nie, jaką chcecie grę, żebyśmy, ja bym nas lokował. Uwaga, to nie jest typowy, jest Clefairy, jest Eevee, jest Pikachu. Pikachu bym nie wybrał i w jego też bym nie wybrał. Wybrałbym Clefairy, to bardziej oryginalny Pokémon. Chociaż Eevee ma adaptability, ale wybrałem Clefairy, pewnie większość z nich wybiera Clefairy. To samiec. Heavy Punch Metronom. Small Skin. Nie, zmniejszam celność. Wish. Slack. Dwa ataki liczące, leczące poziom. Body Slam. Mm. Magic Coat. Odbił. Surf. Yeah. Dziękuję ci za pomoc. Mhm. Mhm. Mamy Clefairy. Tak. Nazwę go. Hmm. Clipbuff. To będzie Bulki.
Tak, pomogę. Takie... E, chcesz poszukać mojej córki? Nie. O, rozumiem. Czy chcesz poszukać mojej córki? Nie. Ha, rozumiem. Czy chcesz poszukać mojej córki? Nie. A, rozumiem. Czy chcesz poszukać mojej córki? Tak. Widziałem, widziałem. Będziecie świetnymi przyjaciółmi. Nie. I tak nieskończoność daje ci wybór, ale i tak masz tylko jeden wybór. Heavy Punch. Dobry atak na początek. Clefairy nie jest zła, bo można ją zrobić pod fizyczny, jak i pod specjalny. Bardziej ją się robi pod bulk, czyli Magic Guard, Toxic Protect, Wish, Cosmic Power. Proszę, nie. A my ją chyba zrobimy pod Play Rough, Meteor Mash. I coś jeszcze. Nie wiem, bo jest careful. Może trace'niemy Huge Power od czegoś. Hmm? Będziemy... Trace jest dobrą abilitką. Że masz trafić na dobrego Pokemona i zmienić, a przeciwnik jeszcze co najlepiej nie spodziewa się tego. Trace'niesz taką abilitkę, że mmm, adapta. Trace'nąć sobie można adaptability na spokojnie dzięki temu. I mamy ko- O, Covet jest baśniowy! Czyli to daje, daje nam stab. To nam daje actually stab. Nagrywam to pięć minut. Mhm. Nie jest aż tak szybko, bo jeżeli dam na szybciej, to po prostu gra będzie już się tnęła, to nie jest najbardziej optymalne. Jeżeli chodzi o speed up. Ma Charmandera, czyli on... Czekaj, czy... Czy on miał... Fl... On ma Flash Fire i Heavy Punch może flinchować. My teraz nie mógł użyć żadnego ognistego ataku, bo mieliśmy Flash Fire. Bo Flash Fire absorbuje ogniste ataki. Boostuje ogniste ataki, czyli to by nam nic nie mogło zrobić. <gasps> Mamy kontrę na jej Charman Charizarda. To Trace'niemy Flash Fire i nie może użyć ognistego ataku. Po prostu nie wiem, będzie śmieszne. Adorable, daj mi buty, dziękuję, Nuzlocke się zaczął. Pierwszy encounter. Shinx! I ma Hasen. Pokeball. Ktoś mi mówi, że to taki Master Ball.
Sześć. Najgorszy pech. Wiem raz Heavy Punch. Trafiliśmy. No. Teraz musi się złapać. Dziękuję Bogu. Light. Light. Light ball, czyli żarówka po angielsku. Śmieszne. To Hassel, relax. Z takim ilirem. To ona ma... Lecimy on tak, o, no spokojnie. Jeszcze Hassel boostował nam actually atak. Więc było nie fajnie. Musimy kupić bo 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 bole. Złapiemy Pokemony i kończymy. Taki trochę krótki odcinek, ale spokojnie, następne będą dłuższe. Tylko ten jest taki krótszy. To taki początek. sto trzy. Zigzagoon! Pick up. Zigzagoon nie jest, znaczy no nie jest taki zły. Belly Drum, Extreme Speed. Ją Extreme, nazwij ją Extreme. Extreme. Hardy, neutral, no okej, jestem z tym zadowolony. Druga sto dwa. Wumper. O, prawie bym zabił. Nie! Nie chciałem Polka Ball! Nie! To będzie Pola, bo w Polka Ball, tylko niech będzie Pola. I Kaczucha, pamiętaj, że cię wezwałem do tej gry. Hustle pick up shit does. Tego, czekaj. Heavy Punch ma pięćdziesiąt mocy. Tak, masz trzydzieści pięć. Nie został zmieniony. No cóż, to widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, kanał Kaczuchy jest na dole. I widzimy się w następnym odcinku.